Znajdujemy się w gdańskim Green Clubie. Jest to największy klub bilardowy na Pomorzu. W tym roku postanowiliśmy zorganizować tutaj ogólnopolską, dużą imprezę bilardową z dużym patronem oraz w skład tego turnieju wchodzi także dziewiąty memoriał Damiana Grzmila. W turnieju bierze udział stu dwudziestu ośmiu zawodników, w tym też czołówka polskich bilardzistów, między innymi mistrz świata Wojciech Szewczyk, mistrz Europy Mateusz Śniegocki czy medalista Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata Daniel Maciąg.
Dla mnie to jest taki idealny miks tego, że y, gramy trochę na luzie, chociaż każdy przy meczu jest równocześnie skupiony na, na wyniku. Także jest to wielka przyjemność tutaj rywalizować. Zdecydowanie nie jestem pewniakiem, bo jest chociażby tutaj jeszcze dwóch głównych pretendentów, również kadrowiczów, w tym mój kolega z drużyny, który jest obecnie w wielkim gazie, ale i wielu zawodników, no można powiedzieć amatorów, ale grających na tak wysokim poziomie, że spokojnie mogą nas, nas postraszyć.
Turniej rozgrywany jest w formule pucharowej, a to było w sobotę, wczoraj, dzisiaj gramy w formule już dwa K O. Zostali najlepsi zawodnicy, którzy dzisiejszego popołudnia będą walczyli o zwycięstwo w całym turnieju. Równolegle prowadzimy też tak zwany turniej pocieszenia dla zawodników, którym nie udało się w dniu wczorajszym awansować do fazy pucharowej. Dzisiaj grają w turnieju drugiej szansy.
Główna nagroda jest w sumie rzeczowa, chociaż jest też gotówkowa, to jest dwa tysiące złotych i kij bilardowy o wartości też kilku tysięcy złotych.